Piękny dzień dobry i zapraszam na vloga. Dzisiejszego vloga zaczynam od śniadanka. Zrobiłam sobie omleta z serem takim mieszanym, bo tu jest cheddar jasny, cheddar ciemny, na mące migdałowej, do tego awokado i to będziemy jedli z Lukaskiem, dlatego że Lukasek już swoje pierwsze śniadanie zjadł. Miał kanapeczkę, on zawsze lubi kanapki rano na śniadanie zjeść, a teraz będzie wcinał z babcią omleta. No i awokado. To oznacza, że po prostu Lukasek był na noc. Wciąż jeszcze jest, dlatego że zamierzamy go no, prawie na wieczór zawieźć. I tak, rysunkowy poranek się zaczął. Naklejki wygrały. <laughs> I Lukasek sobie gdzieś tutaj przykleja, chociaż on teraz ma fazę naklejania naklejek po prostu wszędzie, gdzie nie wolno, czyli lodówki, meble i tak dalej. Ale coś go przekonałam dzisiaj, żeby sobie tutaj naklejał. Tutaj taka plansza jest z pisakiem na wodę. Jak Lukasek ma fazę, to sobie po niej po prostu koloruje. To tylko się napełnia wodą.
Witamy. Siemanko.
Cześć!
Dzień dobry.
Gości mamy.
No, bo ja dopiero co wstałam.
Agnieszka już nagrywasz?
Tak, nagrywam, bo stwierdziłam, że to jest ostatni moment, kiedy Wiktorię w dwupaku
Znaczy, wiesz, rano wstałam i znowu poszłam spać.
No, w zasadzie to tak, masz rację.
nagram. Cześć, Wiktoria.
A tyle to się pytałam.
No, to jest ostatni moment właśnie, kiedy Wiktoria tutaj właśnie w dwupaku do nas przyszła, także już niedługo, bo dosłownie 2 tygodnie zostało, prawda?
No. Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
No, chwila, no, 2 tygodnie, no.
Tak.
No.
12 dni.
I Kasia mi tutaj bardzo ciekawą informację zapodała, ponieważ co w Irlandii się robi?
No jest już brak obostrzeń, no nie?
Od dzisiaj?
Od dzisiaj, no.
Od dzisiaj, czyli po prostu zero maseczek?
Od 6. Znaczy, w zasadzie, jeśli chodzi o maseczki, to jeszcze muszą być.
Maseczki muszą być.
No bo są, no ja widziałam ludzi, że mają maseczki, ale generalnie restauracje, dyskoteki, wszystko wraca do normy i nie sprawdzają żadnych paszportów covidowych.
Mhm. Wszystko czynne. Aha, czyli nawet jeżeli ktoś się nie zaszczepił teraz, do teraz, no to może wejść.
Tak, to spokojnie, może wejść. Tak.
O.
Wszystko wraca do normy. No jeszcze maseczka będzie, podejrzewam, potrzebna do takich sklepów, nie sklepów, do pracy, do zakładów takich większych.
No. No. Mhm. No.
No ale to mi się wydaje,
Ale tego się nie spodziewałam, bo u nas, no nie w Irlandii, non-stop zawsze były jakieś ograniczenia. I właśnie do tej pory też było u nas, że w szpitalu, na przykład jak Wiktoria miałaby rodzić, to tylko jedna osoba wyznaczona mogła ją odwiedzać, a teraz jak właśnie te ograniczenia się skończą, to po prostu będziecie mogli wszyscy.
Miejmy nadzieję.
No miejmy nadzieję, że tak będzie.
no, bo szpitale mogą się rządzić własnymi
No.
Tak, dokładnie.
prawami, no nie?
No, mhm.
Mogą jeszcze po prostu być na starych zasadach, no bo to szpital to szpital, no nie?
Mhm.
Tak.
No, ale w ogóle powiem wam, że nie chce mi się jeszcze w to wierzyć po tylu ograniczeniach, co tu non-stop były, no nie?
Nie wiadomo. No.
<laughs> To takie dziwne, że nagle będziemy wolni, ale jeszcze taka fajna, no nie do końca, no, ale fajna, może fajna sytuacja, ciekawa informacja, dlatego że kto będzie rodził z tobą?
Nie do końca. Najprawdopodobniej mama.
Mama. Tak, Kasia będzie rodziła, dlatego że Patryk będzie stał na korytarzu.
Tak, bo się boi.
On się boi, on nie chce, a wiadomo, Jego decyzja, prawda?
No, dokładnie, ja go nie zmuszę, no co no.
No dokładnie. Także Kasia będzie rodziła, także...
No mama się nie boi. <laughs>
No, mama się nie boi, także życzę Wam, dziewczynki, powodzenia!
Dziękujemy.
Żeby poszło szybciutko, łatwo.
No.
I czekamy codziennie, każdego dnia czekamy na informacje po prostu.
Ja też.
<laughs>
Cześć, kochanie!
Cześć, Dominika.
Śpiący jesteś? Cześć! No, no.
<laughs> Odwozimy Lukaska.
Nie, nie wracasz do domu?
Nie wracasz do domu? Nie. <laughs> Nie chcę nawet popatrzeć na ciebie.
Patrz, on chce zamknąć drzwi. Nie chcesz wracać, kochanie? Nie.
<laughs> Nie.
No to wracasz do babci. No to papa, ja idę, tak?
Tak? <laughs>
Chcesz mnie zostawić?
Nie? On nie wie, co...
Patrz, mam zamknąć drzwi.
No.
On nie wraca.
Tak. I jak widzicie, odwieźliśmy Lukaska do domu, który wcale nie chce wracać. <laughs> Popatrzcie, co on robi. Krzyżuje ręce, że nie wolno go brać stąd.
Idziemy, chodź. Patrz, on trzyma, że mam go nie odpiąć.
<laughs> Trzyma fotelik, no. Ja nie wytrzymam z nim. No, tam nie wolno patrzeć. Tak, tak, nie wolno tam patrzeć. Dobra, wciągnął babcię do windy. I tak, Lukasek odstawiony, troszeczkę dzisiaj było z nim problemów, ale on nigdy tak nie robił. <laughs> Zawsze jakoś, wiecie, no chętnie wracał, tylko że on też był dzisiaj bardzo, bardzo zgrzędny, dlatego że wczoraj poszedł bardzo późno spać, dlatego że nie mieliśmy kocyka, jego ukochanego kocyka, bez którego on nie chodzi do spania. To wyobraźcie sobie, jak dziecko, które ma swój kocyk, a go nie dostaje, a go bardzo chce, co on wczoraj tutaj odstawiał. Także poszedł późno spać, a wstał normalnie jak wstaje, między 8 a 9. Także no były dzisiaj troszeczkę takie schodki, żeby go odwieźć do domu, ale przez to, że on był zgrzędny, zresztą on tutaj już w domu nam usypiał, a no nie mogłam mu pozwolić spać, bo by Dominice później, wiadomo, do pierwszej w nocy hulał. No, także małe problemy, ale już jak zobaczył te swoje kocyki, bo ma dwa, no to się uspokoił. Ja będę zakończała na dzisiaj tego vloga i się po prostu połączę z Wami jeszcze w dniu jutrzejszym, bo myślę, że za wiele to ja dzisiaj nie nagrałam. Witam w kolejnym dniu vloga. Kawka zrobiona, już połowa wypita i dodam, że to jest moja trzecia kawa, <laughs> ale bezkofeinowa. Zawsze rano piję kofeinową, a później ja Wam pokażę moje dwie bezkofeinowe kawy, które bardzo, bardzo lubię. Nie wiem, czy mnie słychać.
Ale mam taką lawatce niebieską. O, jest przepyszna. To jest w ziarenkach, mielę ją sobie i jest naprawdę przepyszna. W ogóle po smaku nie idzie poznać, że to jakieś bezkofeinowe kawy. Także dawkuję sobie do woli, ale wiecie, jakie to jest śmieszne? Pamiętacie w zeszłym roku, jak mówiłam wam, że miałam odrzut od kawy? Przez 3 miesiące nie mogłam w ogóle pić kawy, jedynie mogłam pić na zimno, o. A w tym roku nie wiem, co się porobiło na odwrót. Właśnie ja chcę pić tą kawę. Non stop bym piła kawę, dlatego zaopatrzyłam się w bezkofeinówki, no a aby sobie dawkować ją kilkanaście razy bez wyrzutów sumienia. I tu mam przepyszną kawę bezkofeinową. Numer 3 to jest arabika kolumbijska z Tesco. Niesamowita kawa, ją przez przypadek kupiłam, dlatego że innych nie było i była ta teskowa. Mówię, dobra, wezmę tą teskową, spróbuję. Ona mi tak zasmakowała i ja już chyba gdzieś tam w którymś vlogu, albo to już było chyba na vlogmasie, mówiłam wam o tej kawie, ale jest normalnie przepyszna. Smak ma taki, jak nie jedna taka z wyższej półek kawy, taki droższy smak kawy. I ona też występuje, numer 3, kolumbijska, występuje w wersji kofeinowej. No. I co? Plan jest taki, widzicie z tyłu <laughs> pudełko od choinki, także bardzo mi przykro, ale dzisiaj rozbieramy choinkę, ściągamy, no Boże, ściągamy, no usuwamy ozdoby świąteczne ze stołu. O ile ubieranie sprawia przyjemność i jest bardzo wesołe, to no niestety rozbieranie to już jest troszeczkę takie smutne w naszym domu. A w międzyczasie jak rozbieram choinkę, to podpiekam sobie kurczaka tutaj, dlatego że dzisiaj będę robiła właśnie takiego kurczaka w sosie serowo-śmietanowym i do tego ryż na obiad. Ja sobie będę robiła keto pizzę, dlatego że też mam fazę ostatnio na takie, wiecie, keto pizzy, keto omlety, keto wrapy po prostu robię cały czas, na okrągło bym jadła na razie tylko to. I tak, pierwsze pościągałam ozdoby ręcznie robione, które idą do tego małego kartonika. Również tutaj na samym spodzie są ozdoby, które przyszły od Was. Także, żeby mnie się to nigdzie nie zawieruszyło, postanowiłam, że one będą pod ręką, czyli w tym małym kartoniku i pójdą do naszego schowka w narożniku, którego używamy właśnie nie na pościel, tylko na takie właśnie rzeczy, które nie mają swojego miejsca lub nie mamy gdzie ich upchać, to idą właśnie do narożnika razem z aniołkiem i Mikołajem zapakowałam właśnie te ozdoby do worka i też pójdą pod narożnik. No lampka też. A tutaj pozostałości po stroiku, który do wczoraj jeszcze był w całości tutaj na tym stole i wcale tak źle nie wyglądał, chociaż naprawdę no już zaczęło się solidnie z niego sypać. Także mama go rozebrała, ale zostawiła tutaj te wszystkie ozdóbki i oddamy Kasi, zawieziemy do Kasi, także Za rok Kasia będzie miała już na kolejny stroik i być może właśnie no, będzie chciała nam również taki stroik własnoręcznie zrobiony podarować. No i co, talerze przygotowane właśnie, żeby schować lampiony, no i inne tutaj właśnie świąteczne ozdoby. No zaraz tutaj znikną z tego stołu. I tak, choinka schowana, ozdoby świąteczne schowane i zrobiło się tak smutno. <laughs> I temat świąteczny zamykam na razie. Póki co wytrzymam może kilka miesięcy, pewnie do czerwca wytrzymam nie mówić o świętach, bo ja później już mimochodem coś tam świątecznego zawsze wplatam w mojej wypowiedzi, dlatego że o tych świętach często myślę właśnie na przełomie połowy roku, także póki co temat zamykam i jak widzicie nagrywam, no można powiedzieć pierwszy raz tak oficjalnie nagrywam z mojego studia, które na razie jeszcze nie jest urządzone. Tapeta jest na ścianie, później Wam z bliska pokażę, dlatego że wybrałam sobie chłodne złoto. Nie chciałam ciepłego złota, bo wiadomo, jak ja tutaj będę urzędować i nagrywać, to gdzieś ta tapeta, żeby nie wychodziła na obrazie żółta po prostu. Chociaż ja zadbam o dobre oświetlenie, bo będzie tego znacznie więcej. Będą tu lampy stojące, jedna albo dwie. No zobaczę, jakie mi się światło główne uda właśnie kupić, bo bym chciała, no nie wiem, około 5 świateł, 6 świateł, w ogóle taki gdzieś żyrandol kupić właśnie z 6 wejściami na żarówki. Oczywiście wszystkie żarówki będę kupowała online, chłodne żarówki, dlatego że u nas po sklepach nie ma zimnych. To znaczy może gdzieś są, ale ja jak szukam do naszego właśnie salonu, to nie znalazłam. W każdym razie jeszcze jedną lampę tutaj kupię, taką stojącą, plus do tego ringa kupię, ale no też mam parasolki. Ja mam parasolki w domu, lampy, ale nie lubię ich rozkładać po prostu, <laughs> także, ale w razie awarii będą. W każdym razie przyszłam Wam powiedzieć o jednej takiej istotnej dla mnie rzeczy, dlatego że wypłynęła informacja wcześniej niż zamierzałam to uczynić, a więc zaczęłam spełniać swoje marzenie i otwieram perfumerię. To znaczy, to nie będzie do końca perfumeria, ale o tym już to będzie osobny temat, jak już się to oficjalnie otworzy. W każdym bądź razie mówię Wam o tym, dlatego że już dużo osób o tym wie, ponieważ przez przypadek Dominika udostępniła moją stronę na Facebooku, dlatego że tworzyłam sobie sklep na Facebooku.
Miałam czas do lutego, bo mówiła sobie pomalutku, porobię z tym sklepem, wiecie, zapoznam się w ogóle, jak ten sklep facebookowy działa. No, utworzyłam już WhatsAppa, biznes i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu chciałam to zrobić na spokojnie i mówię, no do połowy lutego to zrobię. I tworzyłam już od kilku tygodni logo mojej firmy. Stworzyłam kilka i Dominika miała do wyboru mi pomóc, które logo ładniej wygląda, a więc wstawiłam takie próbne logo na tą stronę na Facebooku, jakieś próbne zdjęcie gdzieś tam w tle i wysłałam jej to. A Dominika myślała, że ja już to po prostu oficjalnie otworzyłam i porozsyłała po swoich znajomych, a że moi znajomi i Dominiki to również też są wspólni znajomi, także no już nie miałam innego wyjścia, a pozapraszałam już wszystkich, tylko wsadziłam na ten sklep właśnie na Facebooku informację, że oficjalna sprzedaż właśnie ruszy w marcu, bo zamierzam zrobić otwarcie tej perfumerii w marcu. Na razie póki co robię online. Chociaż początkowo był plan, że wynajmę lokal i zrobię to właśnie w lokalu, ale troszeczkę taki kubeł wody zimnej dostałam i to wtedy, co byłam właśnie w Dublinie na spotkaniu z Anetą z kanału Styl Vlog Anety, razem z moją Anią pojechałyśmy i wchodzimy do wielkiej galerii. Wielka galeria, pełno ludzi, kolejki do TK Maxa, gdzieś tam też kolejki były i była perfumeria. I tam nie było nikogo. I tylko my byłyśmy jedynymi osobami, które weszły do tej perfumerii. I wtedy zaczęłam myśleć, czy ja na pewno chcę otworzyć stacjonarny sklep. Ponieważ jeżeli ja wynajmę lokal, to wiadomo, te perfumy będą miały taką samą dokładnie cenę jak inne nasze perfumerie. A u nas jest drogo. Więc stwierdziłam, że na początku otwieram online, bo ja wtedy mogę te ceny zrobić naprawdę o wiele bardziej atrakcyjne, bo różnice cenowe pomiędzy tym, co ja będę sprzedawała, a tym, co jest w drogerii, naprawdę będą spore. Także stwierdziłam, że mimo tego, że moje takie główne marzenie to jest taka perfumeryjka glamour, przepięknie urządzona, to jeszcze sobie to poczeka. Na razie po prostu robię wszystko online, dlatego że takie są realia, a umówmy się, no nikt perfum nie kupuje codziennie. To nie jest chleb, to nie jest mąka, to nie jest, wiadomo, mleko, że to się kupuje często. Tylko perfumy kupuje się od czasu do czasu. No, w naszym mieście nie wiem, czy jest również druga osoba taka jak ja, która te perfumy kupuje statystycznie więcej niż przeciętna osoba.
No ale mimo tego, jakby nas były 3 czy 4 czy 5 Agnieszek, to chyba raczej no, wolę póki co bezpieczniej się czuję, jak zrobię to online. Tutaj w studiu również urządzę, bo ja Wam mówiłam, że tutaj coś będzie jeszcze, a więc to jeszcze to będzie właśnie taka część wygospodarowana na witrynkę właśnie, na te moje rzeczy, które będę zamieszczała w moim sklepie właśnie na stronie facebookowej. Także jestem bardzo podekscytowana tym faktem, dlatego że to już jest takie moje marzenie od kilku lat, ale tak realnie zaczęłam o nim myśleć od 2 lat. No i postanowiłam w zeszłym roku, że to się dokona właśnie w tym, bo człowiek się robi już coraz starszy. Ja też już będę miała w tym roku prawie 45 lat. I na co ja czekam? Powiedzcie mi, na co ja czekam? Aż mnie starość dopadnie i nie będę mogła w ogóle gdzieś tam, no ja nie mówię, że nie będę mogła, no ale wszystko się może zdarzyć, prawda? Także stwierdziłam, że nie ma na co czekać, nie ma o czym wiecznie marzyć, bo to wiecie, tak było tak, że o tym myślałam, marzyłam i tak dalej, i tak dalej, ale tego nie realizowałam, a właśnie powiedziałam, że w tym roku ja to po prostu zrealizuję i koniec. Także ostro działam, jeżeli chodzi o perfumerię. No, zaczęłam organizować już wszystko w zeszłym roku, w połowie roku, także kilkanaście miesięcy zanim ta perfumeria powstanie. I będzie to perfumeria z bardzo ciekawą ideą, taką, której mnie zawsze jako klientce, chodząc właśnie po drogeriach, po perfumeriach, brakowało. Zawsze mówiłam, a szkoda, że ta perfumeria nie oferuje tego, a szkoda, że tak nie ma, więc to szkoda, ja postanowiłam wprowadzić właśnie w życie w mojej perfumerii. Także myślę, że miłośnikom pięknych zapachów na pewno taka idea się spodoba, a jaka to oczywiście ja Was o wszystkim poinformuję, tylko Was proszę o cierpliwość, dlatego że chcę, żeby to już było oficjalnie otwarte i wtedy wszystko Wam powiem. Także póki co zapraszam Was na moją stronę na Facebooku. Co prawda nie będzie na początku sprzedaży na Europę, dlatego że na początku będzie sprzedaż tylko i wyłącznie na terenie Irlandii, a to tylko dlatego, że chciałabym skontaktować się z kilkoma właśnie przewoźnikami i wyegzekwować jak najbardziej atrakcyjną cenę właśnie za koszty przesyłki na przykład na Europę. Także to mi troszeczkę zajmie, więc ja to sobie zostawiłam na sam koniec. Także póki co na początku będzie wysyłka na Irlandię. W moim mieście oczywiście dowóz będzie gratis <laughs> lub Jeżeli ktoś znajomy, to oczywiście będzie mógł sobie podejść tutaj do mnie po zakup. W każdym bądź razie na początek, tak powiedziałam, wysyłka tylko na Irlandię, później będzie dołączona wysyłka właśnie towaru na Europę. Mój sklep na Facebooku nazywa się Glamour Fragrance Boutique by Miss Agi. Także w linku w opisie zostawiam. Kto jest zainteresowany, kto ma ochotę sobie tam zaglądać, to oczywiście zapraszam. I jest jeszcze jedna sprawa, o której chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, taka troszeczkę kontrowersyjna sprawa, już odbiegając w ogóle od tematu mojej perfumerii. Wiecie, że ja jestem osobą tak czynnie, charytatywnie pomagającą i chciałam Wam przedstawić tak pokrótce, naprawdę pokrótce historię Eryka, która po prostu jest, no wszystkie historie, wszystkie tragedie są ciężkie i każde dziecko zasługuje na zdrowie, każde dziecko zasługuje na leczenie. Ja nie chcę tutaj wyszczególniać, kategoryzować dzieci, które przypadki są pilniejsze, no ale tak jest, czasami jest tak, że przypadki są pilniejsze. Właśnie wsparłam Eryka Kopczewskiego, o którym już była sprawa dla reportera. Ja Wam wszystkie linki w opisie na dole zostawiam. To jest taka dość kontrowersyjna sprawa. Eryk ma tak ciężko chore serce, że jest niemożliwa operacja w Polsce. Po prostu potrzeba, taka kwota jest potrzebna. Ja Wam tutaj pokażę na przebitkach, także widzicie, że to jest niesamowita ilość pieniędzy. I operacja ma się odbyć w Stanach. A dlaczego mówię, że to jest dość kontrowersyjna sprawa? Ano dlatego, że mama Eryka wiedziała, że to jest dziecko z wadą, ale mimo wszystko nie przerwała ciąży i postanowiła urodzić. Co osobiście szanuję, dlatego że szanuję jej wybór, ponieważ walczymy o to, aby nasze wybory były akceptowane, walczymy o to, aby były uszanowane. A ten przypadek pokazuje, jak ludzie właśnie szanują takie decyzje, ponieważ ja, będąc na miejscu tej mamy, pewnie na 99% bym usunęła ciążę. Nie mówię 100%, bo nie wiem, jakby było, ale jeżeli ja bym miała urodzić tak chore dziecko, które by cierpiało bardzo po porodzie, to jednak bym chciała, aby to dziecko miało mniej cierpień. Ta mama zadecydowała inaczej, co ja osobiście bardzo szanuję, dlatego że miała prawo to zrobić i nikt nie ma prawa tej mamie wypominać, a dlaczego nie usunęłaś, a dlaczego zrobiłaś tak, a nie tak. To nie jest poszanowanie czyjejś decyzji. Jest właśnie i ta historia pokazuje, jak ludzie szanują właśnie czyjeś decyzje, czyli po prostu nie szanują. Bo jakim prawem ktoś wypomina tą decyzję podjętą przez tą matkę, W jakimkolwiek kontekście. No jak można powiedzieć, mogłaś usunąć, nie potrzebowałabyś teraz pieniędzy. Ja jestem osobą, tak powiedziałam wcześniej, ja bym podjęła inną decyzję. 99%, bo wiecie co, no ja nie mogę powiedzieć na 100%, dlatego że ja tego nie przeżyłam, więc tylko mogę gdybać, że prawdopodobnie, żeby zaoszczędzić dziecku cierpień, usunęłabym ciążę. Ale szanuję osoby, których ich decyzja jest całkowicie inna. Ta mama postanowiła urodzić i ma pełne wsparcie również ode mnie, od osoby, która ma troszeczkę inne zdanie. Bo to, że ktoś podjął nie taką decyzję, jaka mnie się podoba, nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Szacunek u mnie musi być, dlatego pomagam Erykowi. Wpłaciłam właśnie pieniążki na pomoc dla Eryczka, także jeżeli ktoś również uważa tak jak ja, że szacunek do podjętych decyzji właśnie aborcyjnych należy się każdemu, każdej kobiecie, to mam nadzieję, że i również wesprzecie Eryka, że wpłacicie dla tej mamy. Powiem Wam, że mama była w sprawie dla reportera i tutaj podlinkuję Wam właśnie ten reportaż i troszeczkę w złym świetle tą mamę postawili, bo poglądajcie sobie reportaż, dlatego że no, to był dość kontrowersyjny reportaż i ta mama faktycznie, no ja bym tam chyba wybuchła, nie wytrzymała, ja nie wiem, co ja bym tam zrobiła. Po prostu moje nerwy to by były wystawione na ciężką próbę. Takie historie pokazują, jak bardzo mało jest szacunku i jak bardzo mało jest wsparcia właśnie dla takich kobiet, które jednak chore dzieci postanowiły urodzić. Ja uważam osobiście, że nie nam oceniać i nie nam jest wypominać, w ogóle nie mamy prawa wypominać ani oceniać jej wyboru życiowego, bo to ona z tym żyje. Również nie mamy prawa wypominać ani oceniać właśnie wyboru kobiety, która by usunęła to dziecko, bo to ona też będzie żyła ze zadrą w sercu. Także często jest tak, że ludzie krzyczą, że każdy ma prawo do swoich decyzji, a tak naprawdę jak taka historia ujrzy światło dzienne, zachowują się wręcz odwrotnie. I uwierzcie mi, spotkałam się w swoim otoczeniu właśnie z takimi samymi przypadkami, o którym mówiłam, że osoby krzyczały, każdy ma prawo do podjęcia decyzji, a jeżeli się coś wydarzyło, to no wiesz co, no ale to mogła tak zrobić, mogła tak zrobić. Nie. Nie nam jest wypominać wybory życiowe. Ja szanuję jej wybór i będę jej wsparciem, mimo tego, iż prawdopodobnie, no prawdopodobnie będę tutaj podkreślała, bo nie byłam w takiej sytuacji i nie miałam takiej sytuacji, że musiałam dosłownie takie same decyzje podjąć jak ta kobieta, a więc skoro nie byłam w takiej sytuacji, to nie mogę niczego na 100% stwierdzić, więc cały czas podkreślam, że prawdopodobnie ta decyzja byłaby całkowicie inna. I mimo iż Mam całkiem inne zdanie. Stoję za nią, będę jej wsparciem. Jeżeli Wy macie ochotę również być takim wsparciem dla tej kobiety, zostawiam link do wpłat właśnie dla Eryczka w opisie na dole. I tak, kochani, troszeczkę ciężki temat na zakończenie vloga, ale są tematy, które muszą być poruszane, przynajmniej ja tak uważam. I tą sprawę musiałam poruszyć. I chociażby jedna osoba czy dwie okażą się wsparciem dla tej kobiety, to ja to uważam już za ogromny sukces. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo takiego chaotycznego początku vloga przyjemnie Wam się oglądało. I zapraszam oczywiście na kolejny odcinek, a będzie to odcinek z serii perfumowej, gdzie testuję 6 nowych zapachów i będziecie mogli się przekonać o moim pierwszym wrażeniu właśnie. I będą to odlewki perfum, oryginalne odlewki perfum i będę miała tam fajną zniżkę dla Was, także czekajcie niedzieli, bo w niedzielę właśnie ukaże się ten film. A tymczasem się z Wami żegnam, ściskam Was mocno, buziaki, na razie. Pa, pa!